Ale pędzi, ale pędzi. Niestety musieliśmy zawrócić milkowozikiem, ledwo co. Rozkraczył się już mechanizm napędu. Poszedł na osi z tyłu. Gruchot jeden wielki. No i mechanizm różnicowy pewnie. No i tyle, i koniec. Trzeba zbierać fundusze. Wtedy 1500. Teraz pewnie grubsza sprawa i tak to jest, widzicie. Opróżnię beczki, piesek sobie poleży, potarza się, zje. Tak jeszcze tam instalację elektryczną trzeba zrobić, z tyłu się nie pali ani kierunkowskaz, ani światło stopu. Ale się już wytarzała tu, teraz się wytarza tam. Piesek już się cieszy, tak? Cieszy się piesek. No już otwieramy. Już otwieramy. Pies tarzał. No i jasne. Ale się cieszy. Wody się napij. Wody się napij. Jedziemy ładnie. Tę wodę trzeba wylać. Prawda, Mila? No. Chodź, muszę się rozodziać, dać ci wody. Nie smakuje ci ta? Wolisz z beczki? Masz deszczówkę. Damy jedzonko, tak? Damy jedzonko pieskowi. A pancia dzisiaj nie przyjedzie, nie? Dzisiaj nie, dzisiaj rządzimy sami. Mamy 2 godziny, zanim się zrobi zimno i ciemno. Słoneczko świeci, Mileczka leży. Po co się wiadrem mordować? Kto zna zasady fizyki, to co robi? Wykorzystuje kawałek węża jak w akwarium. Akwaryści wiedzą. Ale żeby nie zaciągać ustami, to wypełniłem wodą wąż w beczce, przytkałem palcem, wyprowadziłem na zewnątrz i się leje. No jasne, no ktoś musi nadzorować pracę, tak. Jakże cieszę się, że mogę użyć mózgu, a nie siły. Kto miał akwarium za nastolatka, ten wie. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy i cztery. Nadzorze, dobrze jest? Ona wyszukuje, wyczekuje jednak panci. No ale kilkoma wiadrami trzeba było operować niestety. No dobrze, załatwione. Bidulko, no bidulko, no bidulko, nie ma panci, nie przyjedzie. Tym razem pozdrawiamy Haneczkę.